Dzień dobry, dziś poranny live trochę później, ale myślałem, że nagram go na spacerze z psami, ale Maria zdecydowała się iść dzisiaj ze mną na spacer z psami, więc zajęło to wszystko odrobinę dłużej. Postanowiłem jeszcze spotkać się z wami na chwilę przed tym, jak o 11:30 z naszego biura w Warszawie, które dzisiaj miało być otwarte, ale ze zrozumiałych względów tego otwarcia nie będzie. Jeszcze będę przez godzinę z wami, ze wszystkimi wolontariuszami z Polski, ze wszystkimi, którzy chcieliby porozmawiać w tym trybie, w jakim mamy to teraz dostępne, porozmawiam. A póki co szybkie cztery prośby. Po pierwsze, wiecie wszyscy, w jakiej jesteśmy sytuacji. Mamy już prawie w Polsce 100 przypadków potwierdzonych zakażeń. Ta liczba będzie z całą pewnością rosła. Musimy restrykcyjnie, musimy przestrzegać wszystkich tych zaleceń, które wczoraj wydał rząd. One są bardzo ostre, one naprawdę ocierają się o też nasze wolności i prawa. Czasami je zawieszają wręcz, ale musimy się temu podporządkować. Nie ma innej metody niż nasze wspólne, zdyscyplinowane działanie, a więc wszyscy musimy naprawdę zminimalizować do absolutnego, niezbędnego minimum liczbę kontaktów naszych zewnętrznych, że tak powiem, ze światem. To nie będzie trwało wiecznie, to musi potrwać pewnie parę tygodni. Musimy przestawić się w inny tryb działania, ale tylko w ten sposób będziemy w stanie ochronić nie nas, bo tu nie tylko o nas chodzi. Wiecie, większość z nas pewnie i tak złapie tego wirusa i przechoruje tak, jak przechorowywaliśmy setki różnych chorób w ciągu życia, nawet o tym nie wiedzieliśmy zupełnie bezobjawowo. To nie o to chodzi, chodzi o tych najsłabszych, że nasze powstrzymanie się przed tym, że będziemy dzisiaj robić jakieś, czy w ciągu najbliższych tygodni jakieś rzeczy, które są dzisiaj zakazane, może skończyć się tym, że będą narażeni najsłabsi. Osoby starsze, osoby schorowane, z najbardziej zniszczonym układem odpornościowym. Musimy naprawdę być współczujący wobec nich. To, że dzisiaj zostaniecie w domu, to, że ograniczymy zakupy do niezbędnego minimum, to jest akt miłosierdzia wobec nich, a nie tylko dbanie o siebie. To jest akt solidarności, której dzisiaj tak bardzo potrzebujemy. I to nie zwalnia absolutnie, to wiecie, ta sytuacja nie anihiluje moich i pewnie waszych tak samo opinii politycznych. Nadal to samo będziemy sądzić, co sądzimy o niszczeniu polskiego sądownictwa, o łamaniu konstytucji, o kiełbasach wyborczych rozdawanych, o zawłaszczeniu państwa, o zawłaszczeniu mediów i o tym wszystkim, ale na to przyjdzie jeszcze czas o tym, żebyśmy dyskutowali. Teraz jest czas, żebyśmy niezależnie od tego, kto sprawuje władzę, czy to jest PiS, Platforma, PSL, czy ktokolwiek inny, wirusów to nie interesuje i powinniśmy w zdecydowany sposób teraz przede wszystkim zadbać o nasze własne i naszych bliskich zdrowie i życie. To jest absolutny priorytet, a więc stosujemy się do tych zasad. My odwołaliśmy nie tylko wszystkie spotkania, ale odwołaliśmy też, przestawiliśmy cały sztab w tryb pracy zdalnej. Jesteśmy naprawdę bardzo zdeterminowani, żeby ten cały proces, który prowadzimy, doprowadzić do końca, ale musimy to zrobić w innych ramach organizacyjnych. Niezależnie od tego, czy wprowadzą stan wyjątkowy, bo trochę to tak wygląda jak stan wyjątkowy w tej chwili, ale on nie jest wprowadzany, bo wprowadzenie dzisiaj stanu wyjątkowego byłoby tej władzy i prezydentowi obecnemu bardzo nie na rękę. Być może nie będzie takiego innego wyjścia. Na razie wszystko załatwia się tą ustawą i tym stanem zagrożenia epidemiologicznego. No ale o tym to będziemy rozmawiać w przyszłym tygodniu, jak zobaczymy, gdzie jest sytuacja. Czy te wybory uda się w maju utrzymać, czy raczej będą na jesieni. Na pewno będą i na pewno będą w tym roku, tylko pytanie, czy tych parę miesięcy wcześniej, czy później. Porozmawiajmy o tym więcej na live. Druga prośba, nie idźcie jutro do kościoła. Mówię zupełnie wprost. I ja byłem 2 dni temu w kościele i widziałem, jak bardzo zdyscyplinowany jest nasz lud, jak bardzo zdyscyplinowani są moi współbracia i współsiostry. Nie wytłumaczysz ludziom, że nie wolno przyjmować teraz komunii do ust. Dalej podchodzą i przyjmują komunię do ust, jakby kompletnie nie było żadnego zagrożenia epidemiologicznego i żadne usilne zalecenia, które teraz biskupi formułują, albo przypomnienia, jak to było choćby w przypadku 2 listów arcybiskupów, które wczoraj przeczytałem, że oni przypominają, że jest możliwość przyjmowania komunii na rękę. Nie, należy zakazać przyjmowania komunii do ust w czasie zagrożenia epidemiologicznego. A najlepiej w ogóle to, co zrobili Dominikanie na Służewie w dniu wczorajszym, zamknąć kościół na niedzielę. Po prostu powiedzieli, napisali najzwyczajniej w świecie wprost. Nie jesteśmy w stanie zapewnić bezpieczeństwa, nie jesteśmy w stanie sprostać wymaganiom dotyczącym tego, żeby było 50 osób na mszy. W związku z powyższym proszę, żebyście modlili się w domu. Nie idźcie jutro do kościoła. Jeżeli można by było zapewnić te warunki, czyli 50 osób, komunia tylko na rękę, można by się zastanawiać, ale ludzie są tak niezdyscyplinowani czasem, ludzie są czasami tak bez wyobraźni, tak wystawiają Pana Boga na próbę, że no nie możemy się dać im zarazić po prostu z powodu ich pobożności, która nie pozwala im ten raz na parę tygodni przyjąć komunii na rękę. Wiecie co? To mi się po prostu w głowie nie chce zmieścić, a więc wprost mój apel jasny, modlić się nie przestajemy, chrześcijanami nie przestajemy być, nie idźcie jutro do kościoła, po prostu. W trosce, właśnie w trosce o zdrowie i życie swoich bliźnich. Kolejna rzecz, o którą was proszę, pamiętajcie w tych dniach o tych, którzy nie mają wyboru i muszą pracować. A więc nie tylko o ratownikach, nie tylko o policjantach, nie tylko o strażakach, ale też i o pracownikach sklepów i aptek. Wiecie sami, bo byliście w sklepach w tych dniach i w aptekach, co oni teraz przeżywają. Wiecie, jak są traktowani w tym czasie, kiedy każdy chce kupić 50 ton papieru toaletowego i 137 tysięcy ton makaronu, które i tak mu się później zmarnują.
Jak traktują sprzedawców, jak potrafią być nieuprzejmi wobec aptekarzy, apteki wykupione. Wczoraj pojechałem kupić córce w jakieś tam plasterki i no po prostu połowy apteki nie ma. Więc pamiętajcie o tym, że musimy też okazywać sobie solidarność i być ludźmi w takich, powiedzmy to sobie, najprostszych rzeczach. My też się zastanawiamy, jak tę naszą pomoc, tego całego ruchu, który zbudowaliśmy, zorganizować, jak ją zebrać. Coś mi tu przerwało, ale to zebrać w całość w takim zupełnie nowym trybie też po prostu działania pomocowego, ale o tym będziemy Was informować na bieżąco i dziś, i jutro, i pewnie w najbliższych dniach, bo nie przestaję się przecież z Wami komunikować, procesy chociaż zdalnie nadal trwają. I wreszcie czwarta rzecz, pamiętajcie też o nas, pamiętajcie o tych wszystkich ludziach, którzy się w tym ruchu, że tak powiem, znaleźli i zaangażowali. My chcemy to wszystko utrzymać. My chcemy, żeby to wszystko mimo tej epidemii nie przestało działać i żebyśmy w takim czy innym trybie mogli dalej robić dobrą robotę dla nas i dla Polski. Dlatego zachęcam Was do wejścia na stronę holownia2020.pl i wsparcia nas, bo my tego wsparcia dzisiaj jako ruch, nie tylko jako polityka, ale jako ruch, ludzki ruch, który właśnie powstał i robi tę kampanię najdziwniejszą na świecie, jeszcze takiej chyba w Polsce nie było, tak jak potrafi najlepiej, po ludzku, bo polityka to powinno być coś, co po prostu służy człowiekowi. My tego wsparcia po prostu potrzebujemy, a więc zapraszam do tego serdecznie i widzimy się z naszego nowego, ładnego biura, które pokażę Wam puste sam o 11:30, to nie wiem, to jest chyba gdzieś za godzinę. Trzymajcie się zdrowo i pamiętajcie, bądźmy ostrożni, przetrwamy to i poradzimy sobie. Bardzo ważne jest pytanie, gdzie nas to doprowadzi. Bardzo ważne jest pytanie, jak my z tego kryzysu wyjdziemy. Myśmy już mieli parę narodowych kryzysów, z których wierzyliśmy, że wyjdziemy lepsi. Mieliśmy śmierć Jana Pawła II, mieliśmy Smoleńsk, mieliśmy różne sytuacje, w których w radiach zmieniały się ramówki i w telewizjach występowali wreszcie psychologowie, eksperci, ludzie mądrzy, a nie tylko krzykliwi. No i później co? I później zawsze było to, co było. A więc już dzisiaj zacznijmy się zastanawiać nad tym, czego nas ta lekcja nauczy, jakie wnioski z tego wyciągniemy i jacy będziemy za te pół roku, kiedy po wirusie nie będzie już śladu, a my będziemy dalej musieli ze sobą żyć, doświadczywszy tego wszystkiego, co działo się między nami w czasie tej epidemii. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia i słyszymy się za chwilę.